Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy kochani ekstra pensję za pięć złotych. Drapeczka w sumie wznowienie. E, oby ta warstwa nie była taka sama jak jej poprzedniczka, poprzedniczka, bo tego się nie da drapać. E, dobra, zdrapka kosztuje pięć złotych, kochani. Legenda to siedem stopni wygranych, tak. Przez trzysta trzydzieści sześć miesięcy można dostawać po trzy tysiące, a główna wygrana dwieście osiem tysięcy. Dobrze? Chyba dobrze powiedziałam. <laughs> Jakby nie było, tak by nie było, głównych nie ma, są tylko zazwyczaj zwroty, no i ewentualnie stopień więcej, dziesięć złotych, nie? No. Na dzisiejszy odcinek, kochani, mam dziesięć sztuk. Numerki są różne, czternaście, dwanaście, dziewięć, osiem, dwadzieścia sześć tu mam, a tu mam czterdzieści siedem, czterdzieści cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem i dwadzieścia dwa. Także kochani, bierzemy się za drapanie. Bardzo jestem ciekawa, bardzo jestem ciekawa, czy ona tak samo drapie, jak ciężko będzie się drapało, jak tamtą drugą. Ajajajajaj. No i chwila prawdy, kochani. Chwila prawdy. No, troszeczkę, troszeczkę lżej, ale jest już <laughs> ok. Dobra, no to już nie trzeba drapaka przyciskać niesamowicie. Także moja ręka tego tak nie odczuje. trzydzieści dwa, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć i sześć. Takich liczb szukamy. Dwójeczka jest. piętnaście mamy. trzydzieści jeden po środku. dziewiętnaście nie mamy. Dalej dwadzieścia osiem też obok. Dalej czwóreczka. trzydzieści pięć też nie ma. O, mamy pensję, ale połowę. Dalej trójeczka też nie ma. I dwadzieścia siedem też nie ma. No trudno, nie to nie. Teraz ósemeczka. Ósemeczka, czy ósemeczka nam coś da? dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, czwóreczka i trójeczka. Dobrze, a mamy sześć, dwa, trzydzieści dwa, no obok, siedemnaście, siódemeczka. Dalej, kochani, jedynka, dwadzieścia dwa nie ma, jedenaście, mamy znowu jedną pensję. Drugiej nie dali i dali za to oboka. Druga trapeczka pusta. No to może dziewiątka coś da. szesnaście, siedem, trzydzieści jeden, dziewiętnaście. No i szukamy, a mamy trójkę, dziewiątkę, no nie ma, dziewiętnaście, mamy dziewiętnaście, kochani. Mamy pierwszą wygraną tutaj. siedemnaście nie ma, cztery, osiem, ekstra pensja będzie jedna, piętnaście nie mamy obok, szósteczka, no nie ma i ostatnia, trzydzieści cztery nie ma, a pod dziewiętnastką kryje się pięć złotych. No, także piąteczkę mamy S, S, ok. Jedna wygrana jest, to już się cieszę. Teraz niulowa dwunastka i patrzymy, patrzymy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, ósemka i dwadzieścia osiem. dwadzieścia trzy nie ma, siedemnaście, no dwunasteczko, dwadzieścia siedem obok, a może będą dwie pensje? Szósteczka, no poproszę drugą pensję. cztery, szesnaście, trzydzieści, jedenaście i trzydzieści trzy. No, niulowa dwunastka się nie spisała. No to teraz weźmiemy sobie czternaście. No może jeszcze coś wpadnie. Chociaż jakieś grosze. trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, osiemnaście i trójeczka. A mamy dziewiętnaście, Jedynka. Ekstra pensja, no lubią kusić. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa też nie mamy. trzydzieści pięć obok, szesnaście, szósteczka, dwadzieścia cztery i dwadzieścia sześć. No też nic nie ma. dwadzieścia dwa. No chyba nie zostaniemy z jedną piątką, co? <laughs> Chociaż wszystko jest możliwe. dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden i sześć. No i szukamy, mamy siedemnaście, dwadzieścia osiem, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć. O, jest druga wygrana, no to fajnie. Dalej dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, trzynaście, trójeczka, dwadzieścia cztery. No i po dwadzieścia sześć mamy, tylko pięć złotych. No to życia na nowo nie ułożę. Dobrze, teraz dwadzieścia osiem mamy numer i szlifujemy tą pensję. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, trójeczka, trzydzieści cztery. No i patrzymy, a mamy siedem, osiem, no ładnie, ładnie, szesnaście, dwadzieścia dwa, mamy trzydzieści cztery. No to dobrze już, dobrze. dwadzieścia trzy mamy kolejną wygraną. trzydzieści, trzydzieści trzy obok, czwóreczka, nie ma też obok i ostatnią no dali pensję tylko jedną. Dobrze, no to co my tu mamy? trzydzieści cztery, o, mamy dziesięć złotych, kochani. I dwadzieścia trzy dali dziesięć złotych, czyli mamy dwadzieścia złotych. No to czyli, kochani, już połowa, połowa już jest. Większa połowa nawet. Dobra, no mamy jeszcze parę sztuk. Może coś jeszcze wpadnie, wyjdziemy na plus. Mamy dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. I trójeczka, cztery i trzy.
dziewiętnaście, dwadzieścia sześć obok, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, pensja, trzydzieści cztery, jedyneczka, jedenaście i szósteczka. Nie ma, a się nadrapie normalnie. Jeszcze mamy dwie, kochani, z numerem czterdziestym czwartym. I patrzymy, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, jeden, dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści obok, trzynaście nie ma, trzydzieści dwa nie ma, piętnaście, dalej dwadzieścia jeden, ekstra pensja, dwadzieścia trzy i szesnaście. I tutaj też nic nie ma. No i ostatnia została z numerem czterdziestym siódmym. No i patrzymy. dwanaście, może dwunastka niulowa coś da. dziewięć, trzydzieści trzy i szesnaście. I patrzymy, mamy dwadzieścia jeden, no odwrotność. Teraz, kochani, siedem, pensja, jedenaście, oboczek, szósteczka nie ma, siedemnaście obok, piętnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć i ostatnia dwa, czyli tu jest pusto. No pustaków jest bardzo dużo, kochani. Wygrały tylko trzy sztuki. Jedna dała dwadzieścia złotych i tu mamy dwa razy po pięć, czyli mamy, kochani, trzydzieści złotych. Czyli lotto dalej górą. Ale ja się cieszę, kochani. Życzę Wam takich wysokich wygranych, aby ktoś w końcu trafił dwa razy ekstra pensja. Ach, i będzie bardzo dobrze. Ja się z Wami, kochani, żegnam. Widzimy się wieczorem na, naszych, na naszej zabawie z liniami i playbookiem. Także do usłyszenia, kochani. Buziaczki, pa!